Witajcie, drodzy YouTubeowicze, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę GTA 5. Tak jest, moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy mit o Leatherface'ie. No, czyli o seryjnym zabójcy, który naprawdę żył kiedyś. Mordował, robił maski z skór ludzkiej. No, żył dosyć dawno, jednak mamy spotkać to jego ducha. Mamy godzinę 21:42. Ja zmierzam tutaj do tego kościoła. Ogółem, jeżeli macie tam jakieś problemy tutaj z, jakby to powiedzieć, ekranem, bo słabo widzicie, to będzie opcja 480p i to na pewno wam pomoże i wiecie, po prostu chyba wiecie, jak włączyć lepszą grafikę. I po prostu włączcie sobie na 480p i będzie po prostu pięknie. No. Ogółem wiem, KineMaster, ale ogółem za niedługo zamierzam nagrywać na OBS-ie, ale obecnie nagrywam na KineMasterze, ponieważ nie mam siły po prostu do tego tak zbytnio, ale dobra, teraz sprawdzamy, czy nie ma tutaj czasem Leatherface'a. Pamiętajcie o łapce w górze, bo naprawdę fajnie przyjęliście wcześniejszy film. Mega się cieszę. Bardzo się cieszę, tylko no jeden sub wskoczył. No z łapkami jesteśmy dobrze, tylko że no ze subskrypcjami idzie jakoś tak średnio. No jedna subskrypcja wpadła tak naprawdę po 4 miesiącach. Można powiedzieć, że po 4 miesiącach. Dobra, zobaczmy, czy to jest Leatherface. Strzelę. Zobaczmy, czy da się wejść. No nie da się wejść. Ogółem jestem na save'ie 77%, więc już dawno ukończyłem fabułę. Bo fabułę się ukończa chyba przy 65%. I potem jeszcze zostaje z 40 pobocznych. Dobra. Zobaczmy. Nie no, w kościół nie będę strzelał. W kościółek nie będę strzelał, bo nie wolno. No i nikogo tutaj nie ma, więc ja będę już jechał do następnej lokalizacji. Możemy uznać, że w kościele nie ma Leatherface'a. No sami mogliście dobrze to zauważyć. Następna lokalizacja jest... A, tutaj usunę. I mamy tutaj następną lokalizację. To są naprawdę trzy bliskie lokalizacje. I tak samo jest jak w przypadku Klauna to, że po prostu ta postać wyglądała naprawdę tak żywo, realistycznie. Więc może coś w tym być. Ja tam oczywiście jadę, muzykę muszę wyłączyć. Zaraz będą prawa autorskie. Dobra, jedziemy. Tylko przyciszę muzykę, ok?
Nie no dobra, głośność efektów tak... Nie no, tak głośność efektów nie mogę mieć ustawioną, bo ja wtedy nic w ogóle nie słyszę. Głośność muzyki niech będzie na 0. Nie no, teraz jest trochę, myślę, że za głośno. Zobaczmy. O, teraz będzie idealnie. Teraz będzie idealnie, ludzie. I jedziemy oczywiście. No celem do końca tego roku, no mam nadzieję, że będzie chociaż te 30 subskrypcji. Mam nadzieję, że do końca tego roku uda się nam wbić. Więc pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę, ponieważ to naprawdę pomoże. Dobra, sprawdźmy i jak będę jechał do następnej lokalizacji, to jeszcze wam o czymś powiem. O tej świnkę nie zauważyłem. No i dokładniej to jest ten dom. No, ten dom ewidentnie wygląda, jakby miała być to jakaś ciekawostka. No ale tu się wejść nie da. O matko, ale to jest głupie, bo Rockstar powinien tutaj dać jakieś wejście. Tu jest idealne miejsce na jakąś ciekawostkę. No chyba wszyscy się ze mną zgodzicie. To jakiś chyba sprzęt od jakiejś motorówki. No, ale pewien co do tego nie jestem. Tutaj na pewno jakieś, nie wiem jak się to nazywało, karaoke czy jakoś tak. Coś takiego. Nie ma wejścia do środka, mamy auto. Wejścia, jak widzimy, nie ma. Oje! Co ja zrobiłem? No, uwierzcie mi, że naprawdę wejścia nie widziałem. Ale dobra. Sprawdźmy. No i tutaj nic nie ma. Ja nie mogę. No, Rockstar tutaj coś powinien dodać. Ten domek sam w sobie wygląda taki mega creepy, ale tutaj ktoś powinien być w tym domku. Nie wiem, może ktoś był, ale Rockstar usunął w aktualizacji. Oczywiście o Leatherface'ie też znalazłem na zagranicznym. Chyba na francuskim YouTubie znalazłem. Na francuskim chyba coś takiego. Więc dobra, jedziemy dalej. Następną lokalizacja to będzie sklep Trevora Phillipsa. Tak. Mogę, no nie będę tak spoilerował, ale powiem, że po zamknięciu fabuły po prostu ten sklep zostaje zamknięty. Nie powiem dlaczego, ponieważ może tutaj ktoś jeszcze nie przeszedł GTA, a ogląda te filmiki. Ojej, zderzę się. Nie umiem jeździć autami w GTA zbytnio. Ale lubię sobie jeździć autami w GTA. Dobra, jedziemy. Wziąłem Trevora, ponieważ myślę, że na taki piasek to takie grube opony będą idealne. Ale teraz właśnie będziemy się już zaraz zbliżać do sklepu Trevora. Nie wiem, czy czasem źle nie zaznaczyłem, ale mam nadzieję, że dobrze zaznaczyłem. Więc no. No.
Jesteśmy już praktycznie przy tej lokalizacji. Tak, no i jesteśmy. Zaparkujmy sobie tutaj. Wysiądźmy i mamy iść właśnie do tego budynku, który jest przed nami. No tutaj widzimy od razu, coś jest nie tak, ponieważ jakieś auto stoi. Nie wiem, czy tutaj ktoś po prostu sobie tak zaparkował, bo to jest za bardzo podejrzane. No dobra, wchodzimy. Wchodzimy, ludzie. Dobra. No ten sklep ewidentnie wygląda na opuszczony, jednak nie zdziwię się, jeżeli jakiegoś menela znajdziemy w środku, ponieważ no tutaj no raczej powinni być. Ja zawsze wolę takie właśnie uniki tutaj robić, bo nigdy nie wiadomo, czy czasem nie wy... No i dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słyszycie, że wszystko jest dobrze. No. No i tutaj no nie ma nikogo. Chociaż światła są zapalone, zobaczcie. Czyli ktoś tu musiał być i musiał zapalić te światła. Ponieważ same by się nie zapaliły. Czy piwo można? Można stłuc. No i bardzo dobrze. Dobra, zobaczmy, czy możemy sobie strzelić w tą lampę. No jak widzimy, no możemy, no ale to nic nie pomaga. Tutaj rozwal tą szybę, bo czemu by nie? Tutaj rozwalę te, bo to są chyba jakieś narkotyków. O, tutaj olej wycieka z tego. Czy można to podpalić? Czekajcie. Nie. Nie. Szkoda, szkoda. Wielka szkoda. Zobaczmy jeszcze tutaj sobie na balkonie. No ale tutaj nikogo nie ma. No pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, co chcecie, jakiś mit, to ja oczywiście to sprawdzę. Sprawdzę każdy, jaki będziecie chcieli napisać. Po prostu napiszcie. O Jezus Maria, ja wiedziałem, że to wybuchnie. No i policja tu przyjedzie. Ja nie mogę, muszę... O Jezu! Muszę uciekać. Jezus Maria, Matko Boska. O matko. Uciekamy. No, w Leatherface'ie tak samo ponoć było, że tam właśnie się wysadzał, ale co jest teraz grane? Co jest teraz grane? Przecież tam był... No i dobra. Matko Boska, tutaj też wybucha. Ja muszę stąd uciekać i to jak najdalej. No i policja mnie goni, ale co jest grane? Czemu tam tak coś wybucha? Ponoć tak samo było, że na faktach właśnie tak ten dom wybuchał. I mój wóz został zniszczony. Mój wóz został zniszczony, ja nie mogę. Uciekamy stąd.
Ej, to jest mega podejrzane. To jest mega podejrzane, bo tam coś dalej wybucha. I to jest bardzo mega podejrzane. No. Pamiętajcie o subskrypcji. Coś z tym, może Leatherface'a nie ma, ale coś z tym jest związanego na pewno. Wydaje mi się, że coś z tym związanego na pewno jest. O matko, tam chyba coś dalej wybucha, mi się wydaje. O, zajdziemy sobie stamtąd. Powinienem zaraz policję w ogóle zgubić. Bo już długo mnie szukają, a mnie nie widzą. Hej, no pamiętajcie o subskrypcji kanału. No nie wiem, co o tym myśleć sam, szczerze. Zrobię śledztwo. Następnym razem. Chyba kontynuację tego, ponieważ to może być ciekawe. Naprawdę ciekawe. Pamiętajcie o subskrypcji, na łapce w górze. No, błagam, ponieważ to mnie motywuje tutaj do dalszej pracy. No ponieważ nie, przyznam wam się, nie nagrywałem filmików, ponieważ nie czułem takiej motywacji. Nagrywałem z kumplami wcześniej, subskrypcje w ogóle nie leciały. Subskrypcje w ogóle nie leciały i zacząłem nagrywać gry, ponieważ pomyślałem, że na nich mogę coś zrobić na YouTubie. No i mam nadzieję, że mi się coś uda, tylko że muszę to zrobić z waszą pomocą. Więc pamiętajcie, subskrypcja, łapka, możecie coś napisać. Ja odpowiem na każdy komentarz. Na każdy. No i trzymajcie się i cześć.